Wszystkim, tam daleko w pizdu, tam macie mapy w respach, wszystko będzie widać, leży sobie marzanna. Marzannę trzeba przenieść z tamtego miejsca tutaj, gdzieś na to dużo, taką ten placek i wysadzić ją w powietrze. Z marzanny wystaje taki biało-czerwona tasiemka, starczy ją pociągnąć, po paru sekundach pierdalnie, chyba że będzie nie wypał.
No.
Dobra. Dobra, w każdym razie co jeszcze? Zbieranie jajek. Kolejnym obiektywem jest zbieranie jajek, które są poukrywane w wszystkich bunkrach i w podziemiach, więc musicie mieć, musicie mieć oczy szeroko otwarte i wszystkie całe ten, wszystkie, dokładnie, raz, że nie deptać, dwa, musicie te wszystkie mogę zlokalizować.
Nie deptać.
Na miękko czy na twardo podjeżdża?
Surowe.
A ile jest?
dwanaście. Macie ładownicę na jajka uszykowane w respie. E, dobra. No tak. Dobra. Jajka trzeba pozbierać, przerobić na pisanki za pomocą tego, co macie pod ręką. Pisanki.
Hmm.
Nie wiem, byłeś kiedyś w kuchni? Dobra. Jajko to takie delikatne. No. No.
Czasami się wyjść
Dobra.
Był w kuchni.
No. Nie. Wszystkie przedmioty transportują wyłącznie żywi. Tak, odkłada się gdzieś tam w pizdu, jak ktoś jest tam żywy, to je weźmie i odniesie. A jak nie, to chuj, zaginie. Dobra, kto zbierze dwanaście jajek, ładnie je pomaluje, wygrywa ten typ, typ, typ zadania. Co jeszcze? Tu macie dwa checkpointy. Yy, przez dziesięć minut trzeba je kontrolować. Ogłaszamy kontrolę checkpointa poprzez podniesienie własnej flagi, która jest na szczycie bunkra. Na każdym bunkrze są dwie flagi, pomarańczowa i niebieska.
Czyli jak rozumiem, to ci, co mają pomarańczowe, to pomarańczowo podnoszą.
Yy, fla...
To ale on domyślny.
A, dziękuję.
Zdałeś!
Maturę zdał na pięć.
Siema, maturę się uczy.
No.
Einstein. Dobra. W każdym razie czas będę mierzył ja kurczę za pomocą tego, tej oto zajebistej bomby. Łączny czas kontrolowania obydwu punktów musi być dziesięć minut. W sensie jak widzimy, że leci jeden punkt, włączamy licznik bach, liczymy przeciwnikowi. W sensie jak ma dwie flagi. Dobra.
Nie zrozumieją. Nie.
Dobra chuj, my to będziemy liczyć tak, że będzie dobrze.
Za dużo informacji naraz.
Tym się nie przejmujcie. Dobra. Jak przez dziesięć minut będziecie kontrolować, my o tym wam damy znać donośnym krzykiem, bądź też yy, na kanale radiowym jeden zero, to jest do kontaktu z orgami. I ta strona, która przez dziesięć minut będzie kontrolowała ten cały, ten cały ten, te całe... Tak, te dwa, te dwa punkty.
Punkty dwa.
Uda się na tamten bunkier, to jest tamten cały strój hawajski?
Nie.
A, uda się na tamten bunkier, tamten, przy samym tamtej takiej tam, na, na żółty punkt na mapie.
Zaniesiemy.